Witam serdecznie, Aleksandra Florczak dla portalu realnews.pl, a ze mną pan Jacek Murański. Witam.
Dobry wieczór. No tak, no, dobry wieczór.
Już noc.
Dobry wieczór, tak, dobra. No tak, to, Pani Aleksandro, tak, cześć.
Panie Jacku, jest pan dumny z syna?
No tak, oczywiście, bardzo. Bardzo.
Kurczę, ja jak oglądałam te walki, byłam w pierwszym rzędzie, byłam pod wrażeniem z warszawskim dresikiem. Bardzo dobrze mu szło, chociaż też warszawskiemu dresikowi nie można odmówić chyba tego, że tam miał tam silne takie jakieś te uderzenia, prawda?
Nie no, oczywiście, warszawski dresik nas zaskoczył, a właściwie to jego trener nas zaskoczył, Igor, bo znaczy zaskoczył, jak już wiedziałem, że to jest ten Igor w jego teamie, że go prowadzi, no to... Ale to już jak już się dowiedziałem, to już było za późno, żeby coś zmieniać w naszym gameplanie, bo liczyłem na to, że dresik będzie prowadzony na szaleństwie i że wniesie, że będzie bił wagę w górę, że wniesie około 125. No i wtedy byłby wyłączony w pierwszej rundzie, tak jak planowaliśmy. No ale wziął go pod skrzydełko właśnie ten specjalista od K1, od stójki Igor. No i zamiast go spaść, znaczy to spadła mu waga, zamiast go upaść, to mu tą wagę zbił. Zbił mu do 102 kg, czyli zrzucił wobec tego, czyli planowaliśmy, że wniesie 125, wniósł 102 kg, a siła została mu z tych jego naturalnych 115. No ale wydolność się poprawiła znacznie, więc no i ta wydolność się rozłożyła na trzy rundy. No tak, no. No Dresik, no co, no Dresik nie miał wyjścia, musiał walczyć, on jest z Pragi. Ale dodatkowo pewnie jakby dał słabszą walkę, to by nie miał po co do siebie na dzielnicę wracać, także nie no, szacun, no jest okej, no dał dobrą walkę.
On dał dobrą, ale Mateusz wygrał.
No tak, no Mateusz wygrał, tak, no bo Mateusz dał jeszcze lepszą.
Ja słyszałam pana podpowiedzi, tam było zakopane, zakopane, co to był za slang?
No jest, no jak ja bym ujawniał slang, to co to byłby za slang? No, no właśnie, no więc nie odpowiem na to pytanie.
Nie, ja się domyślam. <laughs> Ale w pewnym momencie sędzia się zdenerwował, że tak daleko dystans jest, bo chyba Dresik uciekał trochę przed tymi kopnięciami Mateusza.
No tak, bo Dresik, no nie wiem, widziała pani, jak Dresik funkcjonował po walce? To, no właśnie miał to, co ten plan był w części zrealizowany, tam brakowało jeszcze dwóch low kicków i byłby Dresik wyłączony. Gdyby nie to, że go uratował trener i mu zbił tą wagę, to byłby wyłączony w pierwszej rundzie, więc tak, no te low kicki on odczuł, to wiedzieliśmy, że odczuje potężnie. No i to, no co, no ale no zabrakło jednego, dwóch low kicków, żeby tą nogę już absolutnie wyłączyć i wtedy zakończyć to tak, jak planowaliśmy. No ale no cóż, no nie zawsze wszystko się układa tak, jak po naszej myśli. Ale no, zrobiliśmy wszystko, co w naszej mocy.
Tak jak pan wcześniej mi mówił jeszcze przed kamerami, że dzisiaj Mateusz podjął decyzję, że walczy z Milonidasem. No i kurczę, zawalczył tak, że minuta chyba minęła i ciężki knockout.
No tak, a pamiętajmy, co jest bardzo ważne, dlaczego do tej walki w ogóle doszło. Otóż do tej walki doszło dlatego, że przeciwnik Melonidasa się wystraszył. Nie podjął walki z Melonidasem, przekalkulował sobie, podpisał kontrakt i wycofał się z walki. A dlaczego się wycofał? No Melonidas ma swoją historię, dobrą historię. Pamiętajmy, kim jest Melonidas. Melonidas to jest chłop, który skończył przed czasem Kiza. A Kizo to jest zawodnik, który miał main event na Fame MMA i który miał zaplanowany, ogłoszony main event z Popkiem na Fame MMA. Więc to nie jest tam ktoś z przypadku, a Melonidas skończył go przed czasem. Przed czasem. Melonidas to jest zawodnik, który walczy w Czerwonym Smoku poznańskim, bardzo dobry klub z tradycjami, sparuje tam z bardzo dobrymi zawodnikami. To jest chłop, który jest w treningu, profesjonalnym treningu od wielu, wielu lat. No i wszyscy się go boją. No, my liczyliśmy, że wyjdziemy po jednej rundzie na nie takim, na niewymęczonym Mateuszu w Melonidasa i damy po prostu walkę 1 do 1. No trochę się to wszystko nam pokomplikowało, trzeba było skorygować te plany, no i skorygowaliśmy je, no tak, że skończyło się jak się skończyło, czyli...
Skończyło się po prostu fenomenalnie i pięknie, no po prostu chapeau bas. Naprawdę. Ale jeszcze zapytam, jak się podoba na Elite Fighters, no bo po tych różnych galach pan jeździ, ogląda, jak to wygląda. <laughs> Ale rymuję, już nie czuję, <laughs> więc fajnie było.
A jak pan ogląda i jak to wygląda? Fajnie, zrymowało się. Tak. Nie, no bardzo fajnie. Ja generalnie bardzo, bardzo sobie cenię tutaj naszą Polskę Wschodnią, za ludzi tutaj za charakter, za tą sympatię, za tą taką spontaniczność fajną, której tam chociażby na przykład takim Swarzędzu brakuje. I uczciwości, i spontaniczności. Ja bardzo nie lubię mentalności swarzędzkich kubkarzy, mam tu na myśli właścicieli Fame MMA. A tutaj jak nie, no fajnie, bardzo fajnie, bardzo, bardzo, no taki content, plaża, lato. Widzę, że tutaj nie żałowali, bo mogli to zrobić na hali krzesełkowej, a wyłożyli tutaj kupę kasy na to, żeby to była impreza atrakcyjna i właśnie w klimacie wakacyjnym. Nie no, super, naprawdę, bardzo profesjonalnie, na bardzo wysokim poziomie. A my też jesteśmy bardzo zadowoleni, bo jakby nie dał nam pola, nawet nie otwierał pola do negocjacji prezes, kiedy dzisiaj no, był pod ścianą, bo miał Melonidasa z walką, którą no, nie, miał walkę zakontraktowaną. Facet, który miał z nim walczyć, się wycofał i był w sytuacji prezes bardzo niekorzystnej, bo miał zawodnika, dla którego nie miał przeciwnika. No i przy śniadaniu jakby nie pozostawił nam pola do negocjacji, bo dał taką propozycję, no, że nie można, no aż nie można było z niej nie skorzystać. Także poparł ją odpowiednim argumentem finansowym.
No i cóż, Mateusz, tu się pojawiły jakieś, tu kolega z konkurencyjnej redakcji mówił mi, że się pojawiły w czasie tej przerwy jakieś tu plotki, że Mateusz miałby nie wyjść. Słuchajcie, ja po pierwsze to demontuję, po drugie wiem, z czego one wynikają. Otóż dzisiaj podczas gali ujawnił się jako jeden tutaj, który, nie powiem celowo walczących, tylko jako jeden, który wyszedł do oktagonu, nieślubny syn Marcina Najmana. W walce z Body Christem się ujawnił. Chłopina, nie chłop, tylko chłopina dostał szczepionkę i po 6 sekundach odmówił walki. No, czyli mnie coś tutaj tak korciło, że coś, jakie widziałem podobieństwo do Marcina Najmana przed walką, bo jakby skóra zdjęta z Marcina Najmana ten chłopaczek. A po tym, co zobaczyłem, czyli jak poddał walkę po uderzeniu w szczepionkę, no nabrałem już stuprocentowej pewności, że oto ujawnił się nieślubny syn Marcina Najmana podczas tej gali. Więc te plotki pewnie wynikały z tego, że ktoś pomylił historię. Że plotka o niewyjściu Mateusza wynikała z tego, że pewnie pomylono go z nieślubnym synem Marcina Najmana. Nie. Murańscy są tacy, że jak się do czegoś zobowiążą, to Mateusz choćby na kolanach to do tego oktagonu by wyszedł i walczyłby do końca, walczyłby jak pod Stalingradem. No i walczyłby o wszystko, walczyłby o honor. A w Mateuszu płynie góralska krew. Tutaj żona mi zwróciła uwagę, że nie tylko góralska, ale żony rodzina pochodzi z Kresów Wschodnich, więc to są kresowiacy z Baranowicze Wilno, teściowa z Baranowicz, teść z Wilna. Więc taki miks górale i kresowiacy, dobry miks, czysta polskość. No i nie byłoby opcji, żeby Mateusz nie wyszedł, a już mieliśmy plan, no, mieliśmy plany, wiedzieliśmy, że to nie może przejść poza pierwszą rundę. To nie są jakieś buńczuczne zapowiedzi, tylko tak jak z Dresikiem liczyliśmy na to, chociaż ta moja pewność siebie, że to nie wyjdzie poza pierwszą rundę, gwałtownie stopniała, kiedy zobaczyłem wagę Dresika i kiedy zobaczyłem właśnie tego trenera Igora, który go wyprowadzał, to gwałtownie ta pewność zmalała. No i niestety okazało się, że to trwało 3 rundy. Tak, w przypadku Melonidasa wiedzieliśmy, że Mateusz dał potężną walkę, 3-rundową, z silnym chłopem, który naprawdę też tam i uderzył, i przyjął, i że to nie może wyjść poza pierwszą rundę. Z całym szacunkiem dla Melonidasa, bo no i tak jak sobie to zaplanowaliśmy, tak zrealizował Mateusz założenia taktyczne idealnie. Dokładnie, dokładnie. Z tym, że liczyliśmy, że to Po pierwsze liczyliśmy do 2 minut tej siły, że wystarczy. No, skończył to chyba w minutę 15, także
Co tak mi się wydaje, że tak było właśnie. Ja też potwierdzam, Mateusz jest bardzo honorowy, z tego co go poznałam, i słowny, także gratulacje.
dzięki.
W każdym razie jeszcze powiem panu, że rozmawiałam dzisiaj z Maciejem Dąbrowskim z Love Island. Nie wiem, czy pan kojarzy w ogóle ten program.
Love Island, jakiś talk show, tak? Jakieś, no, reality show. No, coś słyszałem, ale nawet nie wiem, która stacja.
To było na Polsacie akurat.
A Polsat albo TVN, tak myślałem. No, tak, to co?
To on właśnie powiedział, że chciałby zawalczyć z panem i z pana synem na jednego. I powiedział, że chyba zapowiedział, jak pan zobaczy wywiad, to wtedy będzie to wprost powiedziane, bo nie chcę przekręcić, ale dawać tych gugusiów czy coś takiego. Jak pan się odniesie?
Nie odniosę się, nie wiem, no, jakiś chłopaczyna. Mówić można wszystko. Papier przyjmie wszystko, beblać można. No, <laughs> nie, jakieś... Po co mam się odnosić?
No w sumie racja. Mateusz powiedział, że nie ma takiej opcji, bo no gdzie dwóch na jednego?
To coś musi... Nie, no to nam proponowano 2 na 1, tam nawet ci z tego fejmu proponowali 2 na 1 z tym Dominikiem Zadorą. Jakie 2 na 1? No to jest frajerski numer, no nie ma takiej opcji. Dlatego prędzej czy później tego Zadorę to ja zrobię sam w tej klatce 2 na 2. No to tylko, że no, raczej później niż prędzej, bo dostałem dzisiaj taki kontrakt, że powiem tak, że dostałem taki kontrakt podpisany już przez federację, co się nie dzieje. Zrobili mi klasyczny szachmat, bo na live'ie u Bliguna wkroczył prezes w imieniu prezesa wkroczył mecenas reprezentujący kancelarię obsługującą Elite Fighters. No i do kontraktu dołączony był weksel. Weksel już podpisany, wypisany na konkretną kwotę. Jak zobaczyłem kwotę, która jest wpisana do kontraktu, to pomyślałem, że jakbym, a lubię negocjować, to że, a znam realia też, jak płacą federacje za te najlepsze walki. Jak zobaczyłem tą kwotę, no to pomyślałem tak, że jakbym nawet mocno negocjował, to bym nawet nie myślał o tym, żeby wynegocjować połowę tej stawki. Więc to był klasyczny szachmat. Nie miałem wyjścia. No, plus zawodnik mi się zgadzał, bo tam powiedzmy, mówimy tu o tej walce, nie walce, tam o Marcinie Najmanie, ale to jest w kategoriach takiej propozycji lekko półśmiesznej, czy ciężko półśmiesznej, bo on jest ciężki i nic więcej. A tutaj dostałem chłopa, który walczył w KSW z dobrą historią, nie życiową dobrą historią, z życiową brudną historią, ale z dobrą historią, jeśli chodzi o walki.
Chłop tam 120 chyba 125 kilo, ale nie taki grubasek jak Marcin Najman, tylko żywe mięcho. Wszystko się zgadza, no, jest okej, także szykujemy się. Do Najmana, bo już jakby pod tego Najmana zbiłem od ostatniego ważenia na Fenie ze 102 kilo, zbiłem na 92, bo Najman jest taki papuśny grubasek, więc na Najmana potrzebowałem jednak tej zbić tej wagi, a teraz jak zobaczyłem, kogo mam, no to teraz muszę się teraz znowu wrócić do wagi tej swojej takiej naturalnej, czyli 102 kg, 105 nawet. No i będzie ogień, no bo jest no, takie nazwisko,
A kiedy ta walka będzie?
no to już federacja ogłosi, bo pytano mnie tutaj, ale najpierw oczywiście jak zobaczyłem kontrakt, to spojrzałem na cyferki, spojrzałem, że są podpisy, spojrzałem, że jest dołączony weksel, bardzo rzetelnie, bardzo uczciwie, do weksel na tą kwotę, która wynika z kontraktu, ale też w ostatnim zdaniu doczytałem, że jeżeli ujawnię, nie dopełnię warunków poufności, ujawnię nazwisko przeciwnika, to kara jest dwukrotna wobec kwoty, którą, a ta kwota jest już właściwie, to już sufit, jeśli chodzi o wypłaty na freakowych federacjach. Więc no, ujawnienie tej informacji grozi mi karą dwukrotną wobec tej stawki, którą mi zaoferowano, więc no, niczego nie ujawnię, niech federacja czyni swoje.
Oczywiście, to jest zrozumiałe. Panie Jacku, jeszcze zapytam o Marcina Najmana, który właśnie no, nie podjął się w końcu tej walki. Coś tam miał, negocjacje jakieś były, miał podejmować, ale jednak chciałby u siebie. Jak to wyglądało w ogóle?
No tak, on no, może sobie chcieć, no, ale ja powiedziałem, na Fenie z Marcinem Najmanem i tu nie ma mowy o żadnych negocjacjach, o żadnych pieniądzach, bo to na zasadzie koleżeńskiej, jakby tej daleko, daleko planowanej współpracy z Fenem i z tą federacją, którą Fen powołuje, czyli u Pawła Jóźwiaka i u Bartka Szuby, to ja w ogóle nie negocjuję. Wchodzę po koleżeńsku z tym Najmanem. W sensie nie po koleżeńsku z Najmanem, tylko po koleżeńsku z Pawłem Jóźwiakiem i z Bartkiem Szubą i tam masakruję tego Najmana. Z tym, że moje warunki te gołe pięści i walka longiem, tak żeby naprawdę wyszedł z tego porozcinany. Natomiast Marcin Najman wymyślił sobie, że walka moja z nim ma być na tej jego patologicznej federacji, na tym MMA VIP. No nie, no tam są takie postaci, że już nie, mniejsza o ksywy, o te nazwiska, ale no nie, no wszystko ma swoje granice, no. Więc ustaliliśmy ze wspólnikami, z Bartkiem Szubą, który jest też moim, jest oprócz tego, że jest prezesem Fenu, to jest też moim menadżerem i promotorem w tym zakresie tej walki z Najmanem, że skoro Najman nieroztropnie oświadczył, że na Fenie zawalczy za 500 000, No to ja jako dobry chłopak nie mogę walczyć za stawkę frajera, więc my żądamy za walkę na MMA VIP 500 tysięcy i złotówkę. Więc musimy mieć tą złotówkę powyżej tej frajerzyny. No to nie są dla nich warunki do udźwignięcia, więc Najman przyjdzie do Fenu, on przyjdzie do Fenu i będzie ta walka na Fenie. Znaczy nie walka, no jaka walka, no nie walka, no walka to będzie tutaj, bo no tutaj mam chłopak, to będzie bój, no to <laughs> fajnie będzie.
A na pewno będzie się działo, a co do Najmana, to widziałam tą zapowiedź, że on może zawalczyć z Pawłem Jóźwiakiem. O co tam chodzi?
Chodzi o to, że Najman zaproponował, że zwycięzca, no wobec naszej postawy, że jeśli na MMA VIP to za Bilgun.
Ach, ten Wilgo.
Ach, ten Bilgun, no tu mnie załatwił na tym, ale mnie załatwił z tym kontraktem. Nawet, no. Dobrze, wracając do rzeczy. Tak. Trochę mnie Bilgun wybił. Jakie było pytanie, bo...
Pytanko było o Najmana Jóźwiaka.
O Pawła Jóźwiaka, tak. Marcin Najman wymyślił, że zarzucił taką propozycję Pawłowi Jóźwiakowi, że zwycięzca walki Paweł Jóźwiak, Marcin Najman ma prawo do organizacji walki mojej z Marcinem Najmanem. No, tylko że potem lansował taką tezę, że ta walka Pawła Jóźwiaka z Marcinem Najmanem miałaby się odbyć w MMA VIP. No to z tych samych przyczyn, dla których ja nie pójdę za kwotę mniejszą niż 500 tysięcy i złotówka do MMA VIP, do Marcina Najmana, no z tych samych względów Paweł Jóźwiak nie pójdzie, no tym bardziej nie pójdzie jako prezes poważnej federacji. Więc jeżeli dojdzie do walki na gruncie neutralnym, no to okej, no nie wierzę w to, bo nie ma takiej opcji, żeby Paweł Jóźwiak przegrał to, więc i tak wygra. No tylko po co mi taki porozbijany przez Jóźwiaka Marcin Najman, no to, no ale no nie, no nie, no to nie, no tutaj, to co tutaj mam, to mówię, tego chłopa, który walczył w KSW i to walczył, nie wyszedł, bo uwaga, Marcin Najman się chełpi swoją przeszłością w KSW. Jaką przeszłością? On wyszedł do walki. No, wszedł do Pudziana, no, ale wyszedł. A ten chłop, który tutaj jest zakontraktowany do walki ze mną, on walczył w KSW. Walczył i to naprawdę walczył, stoczył tam bój, boje nawet, nie bój, tylko boje. No to gdzie tutaj? No, znaj proporcją, mocium panie, no, Marcinek, no nie, no gdzie, no. <laughs> A poza tym, no już nie chcę tam się, mniejsza o te ksywy, nazwiska, ale kontraktuję tam osoby, które raczej potrzebują opieki psychologicznej i pomocy takiej naprawdę, jakiejś terapii, a nie tego, żeby z nich robić pośmiewisko. Wykorzystuję słabości tam Z tych troszeczkę takich ludzi, no może, no nie chcę jakichś tutaj słów niedyplomatycznych używać, ale no nie, no gra już na takich niskich instynktach, że naprawdę no miesza tak tym nieszczęśnikom w głowach, że no nie, no nie, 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 no nie, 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 no tam jest, tak jest, tam jest, no już przebija wszelkie granice dopuszczalne, no już wszelkie granice przyzwoitości są przekroczone w tym MMA VIP, więc pół bańki złotówka, tak, jeżeli nie, no to nie, no i tyle, no.
To jeszcze zapytam pana o to, że był wpis na Facebooku, że Fame nie wypłacił Mateuszowi swojej gaży, która miała być i Paweł Jóźwiak ją jakby wypożyczył. Jak to wyglądało właśnie i czy Fame w ogóle się odniósł do tego, coś zrobił w tym kierunku?
Nie no, mamy 5 spraw z Fejmem, jeśli już pani o to pyta, właściwie to ze swarzędzkimi kubkarzami. Ale dostaję pytania, dlaczego ja określam tą zbieraninę z tego Fame MMA jako swarzędzkich kubkarzy. No to tak, starsi będą wiedzieli, o co chodzi, a młodsi zapytajcie rodziców. Otóż jest historia taka, że jeżeli ktoś w latach 90. jechał na giełdę samochodową i natrafił na kubkarzy, to jedno miał pewne. Nie wygra z kubkarzami. W sensie nie wygra od nich nic. Nawet jak wygra, to i tak nie wygra, bo mu nie wypłacą. A jeżeli miał do kupienia samochód bądź sprzedał samochód i trafił na kubkarzy, nieopatrznie trafił na takich kubkarzy, właśnie jak swarzęcy kubkarze z Fame MMA, to wracał do domu z podbitym okiem i bez kasy. Czyli dokładnie tak jak Mateusz z Fame MMA 10 z 15 maja. Z podbitym okiem i bez kasy. Dlatego swarzęcy kubkarze. Więc tak, nie wypłacili pieniędzy. Mało tego, wymyślili sobie swarzęcy kubkarze, że i już nam wytoczyli nam już 4 procesy. Tak, 4 procesy. Że za walkę Mateusza na Fenie u Pawła Jóźwiaka żądają kasy od Mateusza. Za walkę dzisiejszą z Elite Fighters, chociaż ta walka się jeszcze nie odbyła, to już tydzień temu dostali, prawie 2 tygodnie temu dostał Mateusz wezwanie do zapłaty i to są kwoty rzędu kilkudziesięciu tysięcy. Czy tak, Wojtek Gola, ja rozumiem, że wczasy w Meksyku kosztują, ale dlaczego sobie wymyśliłeś, że te wczasy będą za naszą kasę? No, to tak nie działa. Ten Boxdel ma też duże auto, ja wiem, że coś sobie kompensuje tym dużym autem, bo duże auto to kompensuje, nie będę kończył, bo każdy wie, o co chodzi. Więc z tego, co mnie tutaj doszło, to stąd to duże auto to jest kompensacja czegoś, jakichś braków. I takie auto kosztuje w sensie utrzymania i zatankowania, ale dlaczego na Boga wymyślili sobie swarzęcy kubkarze, że to naszym kosztem? No nie, to nie przejdzie. Więc mamy tak, mamy jedną sprawę, którą im założyliśmy już tak, założyliśmy sprawę o zapłatę, bo chcieliśmy to załatwić polubownie, odpowiedzieli, że nie wypłacą tych pieniędzy.
Jest druga sprawa, którą oni założyli Mateuszowi, bo żądają pieniędzy za występ Mateusza na Fenie. Jest trzecia sprawa, którą założyli Mateuszowi, wezwali do zapłaty też ogromnych, znaczy ogromnych, no, mówię, rzędu kilkudziesięciu tysięcy za występ Mateusza na Elite Fighters i założyli mi sprawę jako osobie, która, cytując, zażądają też ode mnie kilkudziesięciu tysięcy za, jak to określili, podważanie ich opinii i ich wizerunku w internecie. I dołączyli do tego moje wpisy, gdzie ja ich określam jako swarzędzkich kubkarzy. Więc słuchajcie, Gola, Gola i spółka. Żeby tracić wizerunek, to trzeba go mieć. Więc ja wam od razu uświadamiam, że nie można stracić czegoś, czego się nie ma. Czyli dobrego wizerunku. Ta walka się dopiero zaczęła i zobaczycie, kto z niej wyjdzie zwycięsko. Ja jestem cierpliwy jak sęp. I to nie będzie flashowo, bo wiem, że internet żąda szybkich rozwiązań. Bach, bach, bach. Więc jest tak, jest dziennikarstwo flashowe i dziennikarstwo śledcze. To jest sprawa z kategorii dziennikarstwa śledczego. Ono jest może nieatrakcyjne, ale potem jak jest wybuch etny, to ona jest spektakularna. To będzie sprawa, która... Są swoje procedury, są procedury sądowe, więc to się będzie tam wlekło przez parę miesięcy w realiach polskich, ale to będzie katastrofa wizerunkowa dla tej federacji, bo przegra, przerżnie to prawniczo. O, może jako anegdotę przytoczę taką sytuację, jak mecenas, który nam prowadzi te sprawy wszystkie, zapoznał się z wezwaniem Mateusza do tego, żeby opłacił haracz i w czasy goli w Meksyku za występ jego na Fenie i Elite Fighters, to użył takich sformułowań. No, to jest cyniczny mecenas, ale fajnie, bo ja lubię tego typu żart. Powiedział mi tak: Jacek, prawnik, który to pisał, to się musiał czuć jak prostytutka, bo prostytutka pójdzie z każdym tylko za odpowiednie pieniądze. Więc prawnik Fame MMA, pisząc to wezwanie, musiał się właśnie tak czuć. No cóż, no fajnie, no jakby to nie <laughs> kupiłem ten żart i dlatego jako anegdotę go sprzedaję, bo to jest zasłyszane przeze mnie. Ale dzisiaj właśnie też chyba u pana Tomka Majewskiego na portalu ktoś miał taki komentarz, nawet zgadaliśmy się, że mówimy o tym samym. Uwaga, Fame MMA, podpisując kontrakt z zawodnikiem, podpisuje go na produkcję filmową. Z elementami, tak, z elementami walki, produkcję filmową. Mateusz jest aktorem. Więc oni sobie wymyślili, jakby naprawdę wczytywać się, tak jak traktować to prawo, jak oni sobie je, oni interpretują, tak jak oni je interpretują, to żeby być konsekwentnym, słuchaj Gola, to tak idąc śladem tych internautów, to żeby być konsekwentnym, to musisz teraz zażądać od Mateusza kasy, bo po 15 maja wystąpił u Jerzego Skolimowskiego od Sophii Loren, bo miał też z nią tam zdjęcia na planie, więc musisz zażądać za to, że 18, 19, 20 był w produkcji filmowej i kasy od Sophii Loren i od Polski.
Prawie bym, ale bym ujawnił i od pewnej stacji telewizyjnej, bo Mateusz w drugiej połowie września wchodzi na plan serialu, gdzie ma główną rolę, jest frontmanem tego serialu. No i co, no żeby być konsekwentnym, to od stacji będziecie musieli żądać pieniędzy, bo te pieniążki będą Mateuszowi wypłacane za co? Uwaga, za produkcje filmowe. No więc bądźcie konsekwentni i czekamy na te pozwy dalsze. No i co? No to tyle mam do powiedzenia, no, jakby komentując was, a ja jestem cierpliwy jak sęp i wiele razy w życiu to udowodniłem. Ja nie chcę niczyjego, ale swojego nie dam. I nie tacy przyjeżdżali do mnie po pieniążki, ale i wyjeżdżali nie tylko z niczym, ale na kolanach albo i bez, jeżeli się zamachiwali na moją własność. Nie tacy jak wy, no naprawdę, no kim wy jesteście? No na pewno nikim, kto mnie ocharaczuje, mnie albo mojego syna, bo nikt mnie nie ocharaczuje. Tyle.
Czekamy na rozwój sytuacji. Dziękuję, panie Jacku, za rozmowę.
Okej, dzięki.